To jest już koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść. Szymon Hołownia zapowiada, że zrezygnuje w przyszłym tygodniu i takie oto ciekawe słowa padają z jego ust na posiedzeniu Sejmu.
Wiele wskazuje na to, że ostatni raz to zrobię, więc otwieram posiedzenie. O, 44, więc wypełniają się również różnego rodzaju symbole i znaki.
Czy to jakieś znaki? 44. posiedzenie Sejmu, a jego imię 44. Czy Szymon Hołownia planuje wyciąć jakiś numer Donaldowi Tuskowi w przyszłym tygodniu? Czy Szymon Hołownia spróbuje wraz ze swoimi ludźmi zrobić Donaldowi Tuskowi nocną zmianę? Być może zaskoczą, a być może już w tym tygodniu będzie test dla Polski 2050. Wielu polityków Prawa i Sprawiedliwości apeluje do posłów Polski 2050, w tym Przemysław Czarnek, żeby się zreflektowali, żeby nie głosowali za uchyleniem immunitetu dla Zbigniewa Ziobry. Przecież to jest skandal, cała ta sprawa Zbigniewa Ziobry. Co zrobią ludzie od Hołowni? Z jednej strony słychać, że Hołownia i Pełczyńska-Nałęcz dogadali się z Tuskiem, ale ja nie słyszę żadnego potwierdzenia tego dogadania. Może Szymon Hołownia i jego ludzie gdzieś tam z tyłu głowy mogą przeczuwać, że Tusk spróbuje ich wykiwać i nie otrzymają tych stanowisk, które mieli mieć obiecane. Czy uda się zmienić rząd w przyszłym tygodniu? Czy Donald Tusk jest w panice? Ja uważam, że tak, że oni tam w koalicji rządzącej bardzo obawiają się przyszłotygodniowych głosowań. Co się stanie? Zobaczymy. Jedziemy z tematami. Skandaliczne słowa padły z ust ministra finansów i gospodarki Andrzeja Domańskiego. Zaraz wam je przytoczę i naprawdę będziecie zbulwersowani. Ale jeżeli możecie, to tylko zostawcie subskrypcję dla tego kanału, żeby być pierwszym z najlepszymi informacjami politycznymi. Dajcie dzwoneczek, kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o filmach, a ja już wam opowiadam i komentuję, co powiedział minister Andrzej Domański. Naprawdę łapy opadają mi aż do samych stóp na ziemię, nawet przebijają podłogę i lądują w piwnicy. Dlaczego? Andrzej Domański w Polsat News u Marcina Fijołka był pytany o głosowanie nad immunitetem dla ministra Zbigniewa Ziobry i Fijołek pyta wprost: nie zadrży panu ręka? To chodzi już nie tylko o immunitet, ale też areszt dla byłego ministra sprawiedliwości. I wiecie, co mówi Domański? Posłuchajcie.
Są takie chwile, dla których się żyje i ja z całą pewnością mi ręka nie zadrży. Czasem można się zastanawiać, czy warto być w polityce, czy nie, ale dla takich chwil, dla takich głosowań.
Dla takich chwil żyje w życiu Andrzej Domański, żeby głosować areszt dla polityka opozycji? Naprawdę dla takich? To ja panu coś powiem, panie Domański. Widzi pan ten tytuł?
Zablokowana budowa terminalu w Świnoujściu. Wie pan, jak to się może dla was skończyć? Ta zablokowana budowa jest na korzyść Niemców. Niemców! Może się to dla was tak skończyć, że dla takich chwil, jak pan żyje teraz, to już za parę lat będą żyć politycy Prawa i Sprawiedliwości. Jak was będą ścigać? Co wy wówczas będziecie mówić? Co wy wszyscy w tym Sejmie wyprawiacie do licha ciężkiego? Wy to powinniście żyć w tym Sejmie jako posłowie i ministrowie dla takich chwil, żeby Polska była liderem wzrostu gospodarczego. Żyje polityk dla takich chwil, żeby obniżyć podatki, żeby ludziom się żyło lepiej, żeby zarabiali Polacy, żeby ten kraj, nasze państwo, nasza ojczyzna się rozwijała. Wy żyjecie do tego, żeby Ziobrze immunitet uchylać? No Boże, jakie to jest słabe. Żeby minister miał poziom Witolda Zembaczyńskiego, to naprawdę wstyd.
Muszę złożyć bardzo doniosły wniosek. To jest wniosek importowy o import Zbigniewa Ziobro z Węgier, panie prezesie.
Ale być może oni tam są w tej Koalicji Obywatelskiej tak mocno tym wszystkim zaczadzeni, szanowni państwo. Bo inny ancymon z Koalicji Obywatelskiej, poseł Frysztak, tym razem w Polskim Radiu, ten jest as w ogóle, prawnik, słuchajcie, prawnik w Polskim Radiu pytany o zarzuty dla Zbigniewa Ziobry mówi: Ziobro już jest przestępcą. Zobaczcie.
Zbigniew Ziobro według tego wniosku może być przestępcą zaraz po tym, gdy usłyszy zarzuty. Żeby mógł dochodzić swoich,
Znaczy będzie wtedy podejrzanym o przestępstwo formalnie.
gdyby, nie, to już ktoś, kto jest podejrzany, to jest przestępcą.
Czyli tak, to jest ta praworządność i demokracja według polityków Koalicji Obywatelskiej. Ziobro już jest przestępcą, bo usłyszał zarzuty. No, jeszcze do końca tych zarzutów nie usłyszał, przynajmniej w tych sprawach, bo jeszcze nie został mu uchylony immunitet. Ale, czyli rozumiem tak, to jest tak, praworządność Koalicji Obywatelskiej i ludzi Tuska. Sejm uchyla immunitet i jeżeli ktoś usłyszy zarzuty, już jest przestępcą i on ma przed sądem udowodnić, że przestępcą nie jest. Co tobie, Frysztak, na tych wykładach z prawa tłumaczyli? Bo ja nie jestem prawnikiem, ja na wykłady z prawa nie chodziłem, ale wystarczy jedną książkę, jeden artykuł przeczytać, żeby wiedzieć o tym, że to prokuratura ma udowodnić, że ten, który jest oskarżany, jest przestępcą. I to sąd decyduje, czy ktoś jest winny, czy niewinny. I dopiero jak zdecyduje, że jest winny, że są niezbite dowody o winie świadczące, to jest ten człowiek przestępcą. Ale oni po prostu jakoś, nie wiem, w jakimś są obłędzie, w jakimś amoku. Po prostu zamiast pisać ustawy, wróćmy do tego, zamiast o to walczyć.
To oni żyją tym immunitetem i tym Ziobro. I ten Tusk tam śpiewa, jakiś żurek je.
Niezły ten żurek, co?
Jakieś desery chce dawać i obiady. Zamiast robić robotę dla Polaków, oni żyją tym Ziobro i jeszcze takie bzdety opowiadają. Wstyd. Wstyd. I może to do nich wrócić. Ja nie mówię wcale, że to jest dobre, że to do nich wróci, bo to też nie jest tak, moi drodzy. Powiedzmy sobie to wprost, że teraz będą ścigać pisowców, potem pisowcy wrócą do władzy, będą ścigać Platformę, a te sprawy to jak się będą toczyć, tak się będą toczyć. Wiecie, co kombinuje Tusk? Tak jeszcze wam powiem. Wiecie, co oni sobie tam wymyślili? Otóż Donald Tusk pochwalił się w mediach społecznościowych, że jemu się udało zablokować, tak, ich sukces, wprowadzenie tego ETS-u drugiego o rok, czyli do 2028 roku. Boże, klaszczmy premierowi, w ogóle klękajmy i bijmy mu pokłony. Coś ty, chłopie, zrobił, jaki ty jesteś wielki. Tylko tak, po pierwsze. Tusk wam nie mówi o tym, że cele klimatyczne Unia chce realizować o 90% do 2040 roku. Tego wam nie powie, że oni to wszystko tam klepnęli w tym samym czasie. Nie, to jest dramat, to jest tragedia, ale już to trzeba byłoby rozbić w innym filmie. Ale wiecie, co gra na korzyść Tuska w tym ETS-ie drugim? Wiecie, dlaczego on jest taki zadowolony? Nie! Naprawdę nie dlatego, że wy będziecie płacić mniej. Nie! Przez rok. Także oszczędzajcie tutaj, chowajcie pieniążki do portfeli, głęboko oszczędzajcie na ten 2028 rok. Wiecie, dlaczego on jest taki szczęśliwy? Bo on, jeżeli będzie rządził, a wszystko na to wskazuje, że będzie rządził jeszcze w 2027 roku, przejdzie przynajmniej w sprawie tego ETS-u drugiego i tych podwyżek suchą stopą przez kolejną kampanię parlamentarną. Dlatego on jest taki szczęśliwy. On nie musi wam nic robić. On powie, to zatrzymałem, cieszcie się. Cieszcie się. A to jest tak ważne, żeby on stracił władzę do 2027 roku. Na początku roku 2027 będzie tworzona nowa perspektywa unijna. Będzie głosowana nowa perspektywa finansowa dla Unii Europejskiej i powiązanie wypłat środków z praworządnością. Tusk się na to zgodzi, federalizacja Unii pójdzie pełną parą. Zobaczcie, ile jest niebezpieczeństw, a oni żyją Ziobrą.